Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Wiecie, no to Pablo i ze mną jest.
Hacker, który wcale nie jest Pablo.
I Ameliusz.
Okej. To jest drugi odcinek z jednej gry. Sorry, że tamten odcinek był krótki. Ten też będzie krótki i bez pożegnania. No ale no, limit czasowy. No. To jest, no i to jest dokończenie tamtego filmu.
Niestety.
Dobra, nie marnować czasu, to tu chyba, tu.
No.
To zaczynamy. A z kimś
Teraz pokażemy
Dobra.
dawajcie! Z kimś.
Chodź, chodź, chodź Ameliusz, chodź Ameliusz do nas. O. Tak, akceptuj to, chłopie.
Dobra.
Ach.
A, nie.
Ej, dawaj,
O!
To!
tak, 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 tak.
O! O!
O, mamy!
Dobra.
Mamy składzik!
Dobra. Dobra.
Let's go! Ale, tak, arenka, arenka, arenka.
Oczywiście duża arena. O, wszyscy na arenę głosują.
Jak będą doki, jak będą kita.
Chyba nie, tylko jedna osoba, tylko jedna osoba. No coś innego.
Musimy to wygrać! Jesteśmy prosami, a nie oni. Oni są słabe uszami.
No.
Ja robię nam z jednej i z drugiej strony osłonę dymną, okej?
To jest sądzę.
Mhm.
Mhm.
Znaczy, pistolet flarowy. Do widzenia. To jest nasze koniec.
Aha, myślałam, że to tam ktoś jest, a to tak naprawdę była
On tu
Uwaga!
Pablo.
jeden z pięści bije.
Dobra. Jeden zginął.
Co? Nożem mnie wyeliminował. Ja nie żyję. Oni mnie wyeliminowali nożem.
A Mel za tobą!
Pablo, uważaj.
Za mną?
Ameliusz.
Ajdź.
On jest prosem.
Tu jeszcze jeden!
Dzięki, Pablo, dzięki. O.
Uwaga.
Gdzie on jest? U góry? Jest! Mamy to!
To
Brawo.
mamy to.
Ale nuby. Nuby, co nie?
No. Próbuję podpalić jednego.
Ja spróbuję użyć granatu. Może to coś da.
Podpaliłem? Podpaliłem jednego. Podpaliłem, let's go.
Ała, mam już mało życia!
Let's go. Spoko. Jednego podpaliłem.
Ej, pomóżcie mi!
I jeden ma granaty dymne. Strzelać gdzie popadnie, Ameliusz. Strzelać gdzie popadnie.
Jest, zginęłam!
O nie! Ej, uwaga!
Ojdź. Nie mamy Pablo.
Uważaj! Ameliusz, zostałeś sam! Na dwóch.
Ja sama?
Dawaj tego ostatniego!
Tak, ty sam!
On nie chce. On najsilniejszy jest.
Jeszcze jeden, on jest najsilniejszy. Ameliusz!
Jak ja mam wygrać?
A! A nie myślałam, że to ten, to ktoś tam jest, to tak jak ty.
Nie jest on! W czerwonej, w czerwonej, w czerwonej.
Czerwona bluza, czerwona bluza.
No, no, no wiem. O, tam jest, tam jest, tam jest.
No.
Maluś, proszę.
To nas...
O, a!
Tył.
A
Ale on jest
Snajpą!
miał taką...
prosem. GG?
Szkoda.
Jest. Musimy ich wykończyć. Zajmijmy się pierw tym czerwonym.
Zgadza się. No ale jeden.
Wszyscy na tego czerwonego, dawajcie.
Dobra.
Spróbuję go podpalić.
Cześć, tam który leci.
Uwaga, snajper!
Dobra, wyeliminowałam jednego.
Dawajcie go. Zabił mnie! Zabił mnie!
Teraz musicie we dwójkę sobie poradzić.
Czerwony mnie zabił snajperem. Uwaga!
Pablo, jesteś jedyna. No dwóch musisz.
On gra granatami dymnymi. On jest...
Za to!
O nie, czerwony!
Nie!
Ameliusz! Znowu, a nie. Jakim cudem?
Nie.
Bo oni mają snajpę i na hita.
Dobra, dawajcie.
Oni są od nas lepsi.
Staramy się uciekać i na czerwonego.
I ten płomyk ich zabija. Z czego co rozumiem. Uwaga, snajpa!
Właśnie. Box. Podpaliłem czerwonego.
Czerwony!
Podpaliłem czerwonego. Czerwony zaraz umrze. Dawajcie na czerwonego.
O.
To jest nasza szansa. Let's go!
Nie masz...
Dobra.
On czerwony nie żyje, teraz my.
Nie, dobra.
Nie. Ameliusz nie żyje. Ameliusz nie żyje! Pablo Ameliusz nie żyje, a jestem w kryzysie.
Hacker, uda ci się.
Let's go!
Let's go!
Udało wam się.
Brawo my!
Yeah.
Piąteczka!
Dobra.
Brawo wy.
Opłacało się podpalić czerwonego. Zagrożenie największe zniknęło.
No.
Dawaj. A czerwony jest mądry. Poświęcę się dla dobra.
No.
Dla dobra drużyny. Jezus. Ej, dobra, jestem otoczony. Oni mnie zabiją zaraz. Ameliusz nie żyje? Pomagam Pablo, pomagam Pablo.
No.
Uwaga, za tobą! No nie!
Nie, czerwony, czerwony, pamiętać, czerwony, czerwony, czerwony.
Oj.
No nie! Snajpa!
My to przegramy.
No.
Nie traćmy wiary.
Używa ciągle snajpy.
No. Ja jestem słaba w tą grę i ogólnie. To niedawno dopiero grałem.
Nie, no to... Ej, jeden z nich się jara, jednego trafiłem flarą. Próbuję trafić flarą czerwonego.
O, Pablo, Pablo!
Uważaj, czerwony.
Sama?
Czerwony. Sus on jest. Jest sus. Pablo na trzech? Nie wydaje mi się.
<laughs> Mi też. Oni to wygrają. Stówę.
Właśnie, oni są za koks.
Ej, tam wpadłem. Dobra, słuchajcie, musimy trzymać się razem jak FBI. Kucamy i jedziemy.
Dobra.
Następna runda jak FBI normalnie. Wiecie.
Dobra. O!
Trzymają razem.
Pablo, zaraz ten czerwony.
No zaraz.
Snajpa.
Halo!
Nie!
Zobaczcie, jaka dobra.
Aj!
Aj, prawie!
Dobra, słuchajcie, kucamy i jedziemy jak FBI.
No prawie.
Idziemy jak FBI teraz.
Ale to słabe.
Chodźcie na dół, na prawo, na prawo, na dół, na prawo, na dół, na prawo, na dół.
Ale wiesz, że to jest słabe.
Ale nie, bo wtedy będziemy w jednej grupce i wybieramy sobie jeden cel. Dawaj to. Uwaga. Dawaj to. Dawaj to, dawaj to, dawaj to, dawaj to. Nie, Ameryka nie żyje.
Aj.
Nie żyje. Dawaj, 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 dobra. Paweł, chowaj się. Masz speł...
Wierzę w was.
Uwaga tam. Chodź tam. Czerwony, czerwony, czerwony snajpera ma.
Jak my to przegramy, no to przegramy.
Snajperką. Snajperką gra. Snajperka.
Jak ma takie białe, tak, jak ma takie białe, to strzela.
Pablo, ty nie żyjesz? Pablo, czemu on cię wyeliminował?
Jak jest takie białe światełko, to znaczy, że strzela.
Aj. No to wygrali.
No wiem.
No i słabo.
Kurczę. Najgorszy czerwony.
Słabo.
No.
No.
Musimy wygrywać.
No ja Tak. Chodźcie na trzy.
Ja jestem na posa w tą grę. Ja w ogóle nie wygrywam.
No widzisz. A może teraz ja z Ameliusz kontra ty.
Jestem za.
Dobra.
Dobra.
Nie, nie, wychodźcie. Dobra. A tak musimy iść do dwóch.
No nie! Ja nie mogę, było gotowe, weź!
No tak.
Wejdź, Ameliusz, do kółka.
No wejdź. Szybko wejdź.
Jestem.
Ameliusz, gotowe.
Aha.
Nie, Polaku, nie!
Nie dołączył.
Ej, nie ma go, let's go. Arena, losowo.
Dobra.
Arena. Nie miałem takiego szczęścia.
Dobra, dasz radę. Dobra, robimy.
Nie. Mi, a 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 siema mi, siema mi, siema mi, siema Pablo. Siema mi, siema Pablo, siema.
O!
<laughs> Pa, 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 pa.
Możecie mi dać jakieś fory, na przykład pistoleciki, na przykład pistoleciki.
No dobra.
Pistoleciki, rączki i granat. Pistoleciki, rączki i granat. Będzie łatwiej.
Tak, Ameliusz próbował już nagrać. Ameliusz, coś ci powiedziałem! Pistoleciki, rączki i granat. Pistoleciki, rączki i granat. Czy ty tego nie rozumiesz?
No.
Ła. Szkoda, że nie mam apteczki, bym się uleczył. A mogę obmyśleć plan, jestem w moim, mogę obmyśleć? Możecie się nie ruszać na chwilę? Dzięki.
Nope.
Wy jesteście. Widzę, że nie mam wyboru.
Nie no, ja ciebie nie zabiłam akurat.
No tak, tylko że Pablo. Ameliusz! Coś ci mówiłem o pistoletach! Że tylko pistoleciki.
No,
Nara! Pa, pa, pa!
Możesz?
ja zapomniałam. Teraz już będę pistolecikami.
Ameliusz, muszę. Naprawdę, muszę. Muszę, muszę. Bo nie nadążę. Ja nie mogę. No, można! Ej, możecie?
Ale co możemy?
Ameliusz, nie chcesz dostać moich strzałów.
Nara!
Ameliusz chyba dostał moje strzały.
Nara! No co, jak strzelam pistolecikami? Potem na filmie zobaczysz.
Pablo dostała ze strzały! Let's go! Pablo, Pablo Deda, Pablo Deda, Pablo Deda, Pablo Deda, Pablo Deda, Pablo...
Nara! Pa, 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 pa.
Pablo nie deda. No Pablo, możesz!
Nie.
Jesteś okropna.
Dobra, leć!